Witam Was dzisiaj z mojego małego frontowego ogródka. Mamy dzisiaj przepiękną pogodę, słoneczko świeci, jest naprawdę ciepło, jak na zimę. Dzisiaj zrobimy sobie razem obchód palm. Zobaczymy, które mają się dobrze, którym wypadły stożki wzrostu. Mam nadzieję, że nie będzie wielkich strat po zimie, bo tak jak wspominałam, mieliśmy bardzo, bardzo srogą zimę w tym roku. Po mojej lewej stronie mam pasek 4 trachycarpusów, które wsadziłam w zeszłym roku latem, więc to jest ich pierwsza zima w gruncie. Te mniejsze kupiłam chyba ze 2 lata temu, czyli ten i tamten przedostatni, ten, dokładnie ten. A te większe kupiłam w zeszłym roku. Widzę, że te mniejsze zaczynają gonić te większe. W zeszłym roku w zimie były w garażu i wypuściły bardzo dużo liści, miały większe doniczki, czyli miały też lepszy system korzeniowy niż te większe, które kupiłam w zeszłym roku, tuż przed wsadzeniem do gruntu. A i teraz sobie zobaczymy na pierwszego. Wygląda, przepraszam was za słońce, nie jestem w stanie nic zrobić z tym. Może z tej strony. No, wygląda bardzo okazale. Przypuszczam, że tu się nic z nim nie stało złego, ale nie zaszkodzi spróbować. O, to nie jest jeszcze to. Ten malutki też. Okej, cieszę się. Temu nic się nie stało. Kolejny. No to jest właśnie ten troszeczkę większy. O, tutaj mu się już listek rozkłada. A ja przypuszczam, że tutaj też nie ma żadnego problemu. Oj. Okej. Super. Ten. To jest też ten mniejszy. Co ja mam? Och, pełno mi się na rękawiczkach nazbierało. Okej, spoko. Malutki, ale śliczniutki. Ten. Ten rośnie bardziej w cieniu. Też. Okej, w ogóle rozkłada mu się ten listeczek, jestem w szoku. Nie widzę drugiego małego. Aha, ten mu się rozłożył. A to jest następny, który czeka w kolejce, żeby się rozłożyć.
Teraz tak, jeśli chodzi o ten pas, w którym one rosną. Jak się wprowadziliśmy, był niesamowicie zarośnięty i cały wyłożony pierwotnie takimi kamyczkami. To jest granit. Jak zaczęłam wykopywać rośliny, to zorientowałam się, że te kamyczki są w bardzo dobrym stanie, że mogę je tylko wyczyścić, zebrać i użyć ponownie. I zastanawiam się, czy karłatek nie wsadzę pomiędzy trachykarpusami. Powiedzcie mi, czy to dobry pomysł. Boję się, że te karłatki się rozrosną, bo tutaj mają sprzyjający klimat. Kupiłam też takie plastikowe brzegi, które trzymają mi korę. Chciałam, żeby tutaj sama palma miała wokół pnia tylko korę, żeby mogła spokojnie ją nawozić, podlewać, a reszta, żeby po prostu nie zarastała. Więc tak to wygląda. Po prawej stronie, nie zwracajcie uwagi na trawnik, dzisiaj go wygrabiłam. Mamy problem z mchem, więc staram się jakoś z tym radzić. Wydaje mi się, że będziemy musieli kupić jakieś specjalne środki do walki z mchem. Póki co na razie jest jak jest. Lepiej nie będzie. <laughs> To jest karłatka. To jest w ogóle pierwsza palma, jaką ja kupiłam. Od tej palmy zaczęła się moja miłość do palm i roślin egzotycznych. Mam ją od 8 lat, tak? Była bardzo malutka i rosła w doniczce. Jedyne, co robiła się bardzo gęsta, nie urosła znacznie. Widać, że pień ma już taki dosyć okazały. Jak ją kupiłam, to w ogóle nie miała pnia. I teraz tak. Pierwsza zima w gruncie dla tej palmy. Czy ona wygląda dobrze? Wygląda... Nie widzę żadnych liści uschniętych. Tutaj widzę, że wychodzi listeczek. Nawet a spróbujemy, czy spróbujemy pociągnąć stożek wzrostu. Oj, oj. Spoko, nic się nie dzieje. Drugi. Oj. Patrzcie. Jak to jest możliwe? O nie. O nie. No nie spodziewałam się tego. Zobaczmy. Och, kolejny. Patrzcie. No to ten. Czy jak pociągnę go jeszcze mocniej, czy on wypadnie? Gdzie to ten nie? Ten okej. Ten. Sprawdziłam go drugi raz, jest okej. O nie. Teraz sprawdzimy z tej strony.
Wiecie co? Nie, ten się ma dobrze. Ten się ma dobrze. O, nie wiem, czy widzicie. Widać tutaj coś? Widać. Widzicie? O, tak. Pięknie, pięknie. No trudno. Zobaczymy, czy główny stożek wzrostu. Och, główny stożek wzrostu ma się dobrze. No trudno. No ale jestem w szoku. Patrzcie. Widzicie to? Nie uwierzyłabym. Jednak minus 10, no prawie minus 10 przez bardzo długi czas mieliśmy. No to czego ja się tutaj spodziewam? No dobra. No ale żonkile wychodzą. Róża, patrzcie, jak dużo żonkili. Nie jest źle, no trudno. No ale tutaj to jestem zdziwiona, że nawet ten duży wyszedł listeczek. Och, ale smutek. No trudno. Sprawdźmy. Tutaj mam dużego trachycarpusa. Och, proszę cię, proszę cię, tylko ty mnie nie zawiedź. Nie, dobrze siedzi. Trachycarpusy, tak myślałam, że one będą się miały dobrze. Temu tutaj jest dobrze, zakrzywił listek. <gasps> Bardzo brzydko. No i ten jest w ogóle też krzywo zakrzywiony. Dobrze, no trudno. Dwie oliwki mają się całkiem dobrze. Teraz moja Gladys. Tak, ona ma imię Gladys. <laughs> Proszę się nie śmiać. Tak, co? Spoko. Tu jest okej. No tak myślałam, że ona da radę. Ona ma tutaj dużo słoneczka i wysoki płot. Więc jest dobrze. Tutaj więcej żonkili. Z tej strony tutaj mam małego Wagnerianusa, którego nazwałam Elżbieta <laughs> na cześć królowej, która akurat jak wsadzałam go, ogłosili jej śmierć, więc pomyślałam, że to jest dobre imię dla mojej palmy.
Ma się dobrze. Mogę tylko tyle powiedzieć, że ma się dobrze. Nie będę jej odkrywała, bo u nas jeszcze ma być -1. Facja. Tak jak wspominałam, gałązka, którą urwałam matce Facji, mamie Facji i wsadziłam jedną tam do doniczki z tamtej strony, drugą tutaj. No i widzę, że spoko. Ma się dobrze. Tutaj ma dobrze, bo tutaj ma cień. Te drzewka, jakbyście się zastanawiali, one tutaj były, tylko ja miałam plan taki, żeby je wszystkie wykopać, ale jak zaczęłam porządkować tutaj ten bok ogrodu, doszłam do wniosku, że usunę kilka dolnych gałęzi. Jak zaczęłam usuwać z tego pierwszego drzewka, to okazało się, że ten pień jest bardzo ciekawy. To jest w ogóle liść laurowy, portugalska odmiana. Stwierdziliśmy, że fajne są, fajnie wyglądają. Po tym jak ja im tą dolną część liści usunęłam i zostawiłam tylko tutaj takie fajne czupryny. Jak już robimy obchód moich palm, to tutaj jest kolejna ofiara. Tutaj zamieszczę Wam klip. A ten? O nie! Ten jest mocny. Tylko dwa. O nie! Żegnam Was dzisiaj takim oto widokiem. Zobaczymy, jakie jeszcze ofiary ta zima przyniesie i do następnego razu. Pa!